Czy Mikołajki nie powinny być obchodzone piątego grudnia? Czy w kalendarzu to nie jest pomyłka, że Mikołaj przychodzi do nas szóstego? Tak się zastanawiam, zastanawiam, ale to właśnie chyba piątego został ustanowiony Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Dzień bardzo szczególny, bo dzięki tym wspaniałym osobom, które są wolontariuszami w takich miejscach jak nasza fundacja, dzieją się często cuda, które trudno jest nazwać nawet prezentami, więc nazywam je cudami, bo to właśnie te osoby na co dzień zmagają się i bezinteresownie pomagają wielu, wielu osobom. Na przykład tak jak u nas, to nasi wolontariusze wspólnie z nami organizują życie i funkcjonowanie fundacji. W, tylko w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, było ich stu trzydziestu. To oni wykonują każdego dnia telefony, pytają się osób starszych, osób w kryzysach o tym, jak się czują. Prowadzą takie nowoczesne, emocjonalne call center, które polega jakby na tym, że można dostać telefon od osoby, która zapyta nas się, jak się czujemy. To właśnie ci wolontariusze to robią. To właśnie wolontariusze w momencie, kiedy my już czujemy, że nie jesteśmy w stanie pociągnąć jakichś ważnych tematów, dopiąć jakichś ważnych kwestii, które się toczą, to właśnie wolontariusze są tymi postaciami, które nam pomagają. Albo mamy też wolontariuszy takich jak Stasia, którzy przychodzą do nas dwa dni w tygodniu i próbują dać cząstkę siebie, zapraszając innych, na przykład seniorów, do tego, żeby wspólnie zadbać o swoje zdrowie fizyczne. I bym mógł tak wymieniać i wymieniać, bo takie miejsce jak nasze funkcjonuje dzięki właśnie pracy wspaniałych ludzi, którzy bezinteresownie niosą pomoc każdego dnia. I dlatego korzystając z tej okazji piątego grudnia, chciałbym Wam, drodzy wolontariusze, złożyć serdeczne podziękowania. Powiedzieć, że to Wy zmieniacie świat. To Wy każdego dnia budujecie świat oparty na bezinteresowności, świat oparty na szacunku i na takiej ludzkości, na tym, że chcecie po prostu być z drugim człowiekiem, że poświęcacie swój czas, który jest czymś najcenniejszym i że każdego dnia uczycie, chyba nas wszystkich, e, mogę śmiało powiedzieć, stawania się ludźmi. Bo mam poczucie, że to nie jest tak, że się człowiekiem jest, tylko każdy z nas uczy się bycia tym człowiekiem i bycia też dla drugiego człowieka. Więc ja Wam bardzo mocno dziękuję. Będziemy już szóstego grudnia świętować ze sobą te piękne święto, ten piękny jakby dzień i życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia już szóstego. I jeszcze raz wielkie dzięki za to, co robicie.